Una historia que comienza
A więc? To zaśpiewamy?
MatteoPLOdc.18, nie mówisz serio, co? Czemu nie zaśpiewasz z inną dziewczyną? Wiele z nich umie śpiewać.
Nie myśl, że jesteś moim pierwszym wyborem. Szukałem w całym rollerze, ale nikt nie chce śpiewać. Na serio, potrzebuję pomocy. Pamiętaj, że jesteśmy winna kilka przysług.
Słuchaj, MatteoPLOdc.18, jeśli pomagasz komuś, żeby potem prosić o coś w zamian, to lepiej tego nie rób. Śpiewaj sam.
Nie sądziłem, że będziesz mieć taką tremę. Spokojnie, będzie dobrze. Zaśpiewasz z mistrzem. Zresztą wszyscy będą patrzeć na mnie.
Właśnie dlatego mnie nie potrzebujesz. Zaśpiewaj solo, dobrze ci pójdzie.
Chciałbym, ale nie mogę, to duet.
Duet.
Tak.
Słuchaj, to Ambar powinna śpiewać z tobą tę piosenkę. Ja wcale nie chcę.
Odbywa teraz karę, nie mam wyjścia. Może masz lepszy pomysł?
Tak, chciałabym obejrzeć teraz koncert, ale ty powinieneś stać tam, bo tutaj jest miejsce Niny, okej?
Mhm.
Jest już zajęte.
O, wybacz Nina, przepraszam, naprawdę.
Patrz, to jest jej miejsce.
Ale ja mówiłem poważnie. Potrzebuję pomocy. Przecież znasz już słowa. Słyszałaś się w domu.
Przecież słyszałam ją tylko raz, nie znam słów.
To nic, pokażę ci na tablecie i na pewno w sekundę wszystko zapamiętasz.
Tak, w sekundę.
Tak.
Czy ty mnie masz za jakiegoś robota, czy jak? Zresztą zrobię z siebie głupka, jeśli zaśpiewam z tobą.
Chyba się boisz.
Boję?
Mhm.
Nie, wcale się nie boję. Po prostu nie chcę mieć z nikim żadnych problemów. <laughs> Przepraszam, ale nie zaśpiewam z tobą.
Dzięki.